Ochotnicza Straż Pożarna w Hartowcu wchodzi na kolejny poziom. Niedawno uczestniczyliśmy w otwarciu nowej strażnicy, a w ubiegłą sobotę strażacy ochotnicy otrzymali wóz strażacki. Senator Bogusława Orzechowska uważa, że to bardzo ważne wydarzenie.
Dzisiejsze wydarzenie jest szczególnie ważne, bo było oczekiwane od ponad półtora roku. Od półtora roku były starania wszelkich władz, i gminy, i samorządowców, i również parlamentarzystów, bo i poseł Krasulski, i ja staraliśmy się na etapie ministerialnym u pana generała Suskiego o to, żeby wreszcie był tutaj nowy wóz strażacki, bo Ochotnicza Straż Pożarna jest bardzo ważna. Ważna jest dlatego, że jako jedna z pierwszych uczestniczy w zdarzeniach wszelkiego rodzaju, czy w pożarach, czy w wypadkach samochodowych. I ważne jest, żeby dysponowała sprzętem, bo bez sprzętu to nawet najlepszy strażak niewiele może zrobić.
W uroczystości brał udział komendant główny Państwowej Straży Pożarnej generał brygadier Leszek Suski, dla którego doposażenie jednostek OSP to podnoszenie bezpieczeństwa mieszkańców.
Jest to podniesienie bezpieczeństwa mieszkańców, przede wszystkim mieszkańców tutaj w tym regionie. Jest to używany, ale sprawny samochód z napędem na cztery koła, z pompą dwuzakresową, w związku z czym sprawność tego samochodu jest bardzo duża. Również dojazdy do zdarzeń będą zdecydowanie szybsze. I sprzęt, który na tym samochodzie częściowo już się znajduje, również umożliwi prowadzenie tych wszystkich działań zdecydowanie lepiej i szybciej. Podniesie to bezpieczeństwo w regionie, przede wszystkim gminy, ale również i powiatu.
Z nowego wozu cieszą się władze gminy Rybno.
Wspaniała uroczystość w Hartowcu. Miejscowa Ochotnicza Straż Pożarna otrzymała samochód wycofany z Państwowej Straży Pożarnej w bardzo dobrym stanie, z napędem na cztery koła, z szeregiem urządzeń pozwalających być bardzo skutecznym samochodem w udzielaniu pomocy nam na terenie wsi Hartowiec, jak i na terenie powiatu, czy nawet gdyby trzeba wyjechać poza powiat. Wielkie podziękowania dla generała Suskiego, który osobiście dopilnował tego, żeby ten samochód został przekazany dla ochotniczej jednostki Straży Pożarnej w Hartowcu. Był tutaj jakiś czas temu i został zauroczony tą nową remizą, którą niedawno żeśmy wybudowali dla strażaków hartowieckich. Chcę tą remizę powielać i dać jako wzór dla innych gmin, jak powinny wyglądać domy naszych strażaków ochotników. Optymalnie jest ta jednostka dostosowana, ten budynek do tego, żeby służyć strażakom.
Władze Państwowej Straży Pożarnej doceniają starania władz gminnych o doposażanie lokalnych jednostek.
Ja zauważam w ostatnich kilku latach Ta świadomość wszystkich władz samorządowych zdecydowanie jest większa, jeśli chodzi o zagrożenia, które czyhają codziennie na nas. Proszę zauważyć, zmienia się pogoda, ta pogoda zmienia się błyskawicznie. Są wichury, są deszcze, są różnego rodzaju opady, są pożary lasów, tak jak wspomniałem już wcześniej, tych pożarów jest więcej w tym roku, pożarów lasów niż w ubiegłym roku. W ubiegłym roku było 8 tysięcy, niecałe 100, w tym roku już 8500, ale przez 7 miesięcy. Więc mówię, to zagrożenie jest bardzo duże. Również wzrasta nam ilość zagrożeń, zdarzeń związanych z wypadkami samochodowymi. I również do tych wszystkich zdarzeń właśnie wyjeżdżają druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych. I ten samochód umożliwi im działania zdecydowanie lepsze. Mam nadzieję, że więcej osób przeżyje, więcej osób uratujemy.
Strażakom ochotnikom z Hartowca życzymy, aby otrzymany wóz strażacki służył jak najdłużej i jednocześnie, aby był jak najmniej używany.